Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Damian, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam właśnie ponownie z Seaopolis, czyli paczką modów na oceanie, którą przechodzimy razem questy z Maciejoffem. Dzisiaj kolejny odcinek, gdzie kontynuujemy rozrywkę w Twilightie, więc jeżeli chcecie, to oglądajcie, więc życzę miłego oglądania. To jest jakiś labirynt, kurwa, tych itemów, nie wiem. Te moby się kruszą tak bardzo. A, to coś daje. Knight Helm w ogóle.
Chyba przebiegam przez ten ciemny biom, nie? Taki dziwny. Z tymi płomieniami.
Ciemny biom.
No z tymi płomieniami, co jest tak dużo drzew.
A, no to jest ten, do którego zaraz też będzie się udawał.
No przez niego tylko przebiegam, no wprost, bo kurwa nie jestem już naokoło biegać.
Powiem tak, widzowie nic kompletnie nie widzą.
Ja też jestem teraz ślepy jak kret.
O kurwa!
Znaczy widzowie widzą, jak giniesz.
I słyszą.
O jeb, jakiś lepszy łuk dostałem. Nie, spróbuję wam brightnessa zwiększyć na odcinku, żebyście widzieli cokolwiek. O ile nie zapomnę.
No, Urbii jego point złotej rybki, no.
W ogóle prawie cały miecz zużyłem już. Ja to mogę normalnie łapką kopać, mogę łapką kopać, lol. A wykopmy troszkę tego. O. Colorful quest. Fajnie. Ja miałem... Ej, czy ja miałem stack tego zebrać tak. O, dobrze, że pomyślałem o Yetin, ty. Będziemy musieli zrobić zbroję, jest quest od tego. 10 pingwinów, dobra, to jestem tu akurat obok. Maze Breaker. The Maze, o Jezu, Maze, nie, nie chcę tego Maze'a. Chmury, to będzie trzeba zbierać. Shoot Stacks, to jest coś innego jest. Pick Step. Crumble Horn. Z rama wypada. O. Dobra, to lecimy na samą górę chyba, nie? W takim razie. Nie, jakoś nie chce mi się walczyć z tymi mobkami. To jest beacon. A nie, ja tu padłem po prostu. No i gdzie masz tego bossa, Maciek?
Którego bossa?
Tom, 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 pizda.
<laughs> No tą pizdę.
Nie wiem, o czym mówisz.
Ice Queen.
A jest zazwyczaj jak masz tą kolorową wieżę na samej górze.
No to jest na samej górze i nie ma jej.
No to musisz szukać jej.
<laughs>
Ja powiedziałem, że zazwyczaj, a nie, że musi tam być.
Nie ma tak czytować. Zamiast pójść normalną ścieżką, tak jak gra prowadzi, to wszystko mijać. To są, kurwa, to są pełne bloki. I gdzieś tu na pewno będzie. Compound Machine. No jest. Nie wziąłem kilofa ze sobą, niestety. O. Gościu się połamał. Tu jest jakiś lód dziwny. Nie wiem, od czego on jest. Może o to w tym chodzi. O fuck, woda. Tak, chyba o to chodzi. Jest!
No i Urbii ginie w tym momencie. Ale Bambik, pół serca. Jaki bambinio! I chuj.
No.
Przyciągnęła mi pizda na magnesie.
To by było na tyle.
Też umie latać, Mendo. O, o. Bra. Panie Bambiku.
No i znowu giniesz, no.
To nic nie widać, cholera. Jak patrzę na OBS-a, to to jest czorno. O jeb. To nie był boss? Ej. Halo. Gro. Halo, gro, nie rób mi tego. Dlatego.
O, no zaliczyć zadanie.
Ale zaliczyłem to. Była informacja Kill Snow Queen. Wieża jest bardzo wysoka, ale potrzebujesz ochrony przed toksycznym powietrzem. Mixed Dragon Scale. Can be brought from the shop. Tak, to mówią nawet, wymóg jest, żeby kupić tego scale'a. A to my kupiliśmy prędzej, bo my to o tym pamiętaliśmy, więc spoko. Następny Night Phantom, czyli następny kierunek będzie Urgast. Bardzo fajnie.
O, Urbigast.
<laughs>
<laughs>
Dobra, wylatuję z tego pseudo miejsca. Jasny ciort. O, nie ma tak mapą rozwalać ścianę. Bra.
Urbi cheater.
Nie, Urbigast.
Mamy questa, żeby zabić pingwiny. Sorry, maluchy, ale muszę was pozabijać. Na pewno to jest ten quest? Tak, jeszcze jeden. Pyk! Oj, chuj. No i mamy questa wykonanego i teraz wracamy jeszcze do Yetiego, bo musimy trochę nafarmić tej skóry, bo z tego co wiem, znaczy skóry, fur, sierści.
Kontro.
I potrzebuję 24 sztuki, żeby zrobić pełnego seta. Dobra. No Yeti było tu podjeść po drodze, z tego co wiem. Gdzie ja rozwalałem tę wodę? Ale mogę spojrzeć na mapę. Najwyżej pokonamy kolejnego bossa Yetiego. Czemu by nie? O, Ice Bomb.
Damian, gdzie w tym momencie magia?
Good. To tam. I Maciek właśnie w tym momencie wykonał quest Compact Machine, czyli będziemy mogli się wziąć za reaktor w końcu. Wow. Tutaj byłem. No są nieszkodliwe te. Jedynie fall damage, ale mają jetpacka, to one prawie nic mi nie robią. Małą szansę dropu mają.
Ej, co mi wypada? Artykuł? A. Nie, czy ja muszę... O Boże, ja muszę Yetiego 4 razy zabić. Czy potrzebowałbym jakieś może coś do zdrowia.
No masz na pewno największe pierdolnięcie tego. Jak to się nazywa? Dogfooda.
Dog food?
No, daj ci stręga.
Ale nie do tego, z tym Yeti mogę na odległość walczyć, ale mi chodzi... Wiesz. No bo co mnie Yeti atakował? Jedynie tym rzucaniem tego lodu i atakowało mnie przy pomocy tego. Jak to się nazywa? Kurde, nie wiem. Właśnie, ciekawe, czy fantomy mogą w toalecie wystąpić. Chyba nie. Tak mi się wydaje.
Też wątpię.
O, Zacian żyje. Czopka. To kurwa za mob był? Ej. Widzieliście tego moba? Co to jest? Rogue. Czy to coś nie, to coś spierdala przede mną. Oj. Nie wiem, co to był za mob. Ała. Puść je, łopie, puść! No i dobra, zamienili się w lód, mędy. Najedz się Urban, bo jesteś głodny. Ała. No, mówiłem coś o Yeti, że jest prosty?
No i się wyjebałeś.
To co tu budujesz, Maciek?
Mhm.
Co tu budujesz?
No zobaczysz.
Nie zobaczysz, tylko się pytam, co tu budujesz.
Pod ten śmieszny kurwa projektor.
Zły synek.
Zły synek. Synek to cię zabija.
Ktoś mnie tu cały czas atakuje.
Kurwa, tak.
Laga mam.
O fuck.
Coś miałeś laga?
Nie, noc jest.
O.
<laughs>
Zapomniałem, że w nocy kurwa wszystkie moby się respią, nie? A ja kurwa przekroję platformę.
Leży gnida. Daj mi to. O Jezu, 12 tylko mam? Łeee. To jeszcze kilka razy muszę go rozjebać. Mam z 12, a potrzebuję 24 do pełnej zbroi. Więc mogę to jakoś powielić. DNA jakieś.
DNA się później przyda.
A co robi Diamond DNA? I oho, Nether Stara potrzebujemy. O Boż. No to trochę po... No to good luck ci powiem. Ja mi się może... Czekaj, J... Zima. Portale cofnąć się do bazy i wziąć sobie kurwa jedzenie, bo ja bez jedzenia to ja nie wyciągnę za daleko. Jezu, jakie to wielkie. Edek!
No i kurwa zabrakło mi rzeczy.
Kurwa, nawet Edek mnie rozjebał. Pierdalaj z mojej bazy.
Myślałem, że ten projektor zajmuje 2 na 2?
Nie, myślałem, że ten projektor bierze 9 na 9 max.
Nie, on potrzebuje 4 bloki wysokości i 30 łącznie 30 bloków szerokości, bo on 15 na 15 jest.
Nieźle.
Sam się kurwa zdziwiłem.
Nieźle się bawią. A, jedzenie. Pasta. Smacznego, banan.
Dzięki. Chipsy jem, będę gruby.
Jest na odcinku.
To dobrze.
Każde twoje krupnięcie będzie słychać.
Tak? Mogę jeszcze głośniej, jak chcesz.
Od razu lepiej.
Jaki menel?
<laughs> Dobra, potrzebujemy 5, 8, 7, 4. No, akurat 24. Tyle co na normalną zbroję. Czekaj, tu byłem chyba. U tego Yetiego. Tak, byłem. Ładnie rozpierdzielił ten lód. Dobrze, że na tej paczce nie ma za bardzo modów magicznych. Jak ja się cieszę. Poza Mystical Agriculture. Diament? Diament. Ty, lubisz działać tak jak myślę. Którym sobie... Jak się nazywał te czapki?
Pod H.
O! Ja nie widzę, myślałem, że będę widział cały czas diamenta. Ui. Lego mam, takiegoś tego, właśnie.
Zapakuj się do więzienia.
Dobra.
<laughs>
Mam nadzieję, że dobrego pola jadę. Jadę, kurwa, już. Lecę. <laughs> Nie, to byłem dopiero co? I się cofnąłem. Prawo ja. O mój Boże.
Mieczem. <coughs> Maciek budowniczy. Aczkolwiek zawsze Maciek mógł to wybudować pod ziemią. 32 na 32. Pod wodą.
Albo w Compact Machine. No, zacznijmy raftować, to może Yeti Armor. Mamy raz i mamy dwa. Bra. Dwie części mamy. Zostaje Yeti Jacket i Boots. 50 poziom w ogóle mam. O, znowu ta fikuśna czapka. Ej, u was też tak piździ?
No, zimno dzisiaj.
W sensie inaczej, u mnie jest 22 stopnie, ale kurwa mówię o wietrzysku.
To jeszcze padało. No, u mnie szaro ponuro padało.
Padało? O.
22 stopnie też chyba. Nie, jak wychodziłem było 21. Ale nie odczułem. Rano było 21, a teraz trochę mniej już jest.
O, ciekawie. Tam wchodzi w ścianę jak Wither. Tak. O, jips.
Chłop jak kopie. O, jeps. Zginął. Ile dał? 6. Czyli na buty już mam? To jeszcze jednego zawalczyć. Czekaj, czy ja pokonałem trzech już? Czy czterech? Trzech chyba, nie? Jeszcze ten na dole będzie. A jak nie, to będę musiał znaleźć kolejny biom gdzieś gdzie indziej. Dziwne te dźwięki.
Kula mantelero, łotalello, ello lillo lella lello.
Zaleje.
Się. Tak, na pewno to jest taki pewniak. No to polski podstawowy minimum 100%. No to już teraz wiem, że zdam na stówę. Polski ustny tak samo. Polski rozszerzony 10 nawet załatwię.
Oj, ktoś się denerwował.
Matematyka chciałabym
Co tam oglądasz, panan?
No, ja się zaczynam.
ponad 80, 85, no 80 parę, 90 już będę w niebie. No i chemia, no to też postaram się 90 to napisać i fizykę
Leży wariat.
zbiję też na
Ile? 12. Ej, idealnie, dobra.
fizykę, tak, fizykę nawet jak mogę aspirant, mogę.
Calculated, kurwa. Anan, halo, weź to może to wycisz. Bo to słychać wszystko, kurde, na odcinku. No. Narywamy odcinek, a ten sobie ogląda, nie wiem, YouTube'a chyba. Mnie coś goni? Jakiś mob, nie wiem. Dziwne.
Pierdolę, nie ogarniam tego. Przyjdziesz, to kurwa się tym zajmę.
Nie strollował.
Dobra, co nie ogarniasz?
Wejdź se kurwa w questy, zobacz sobie na te projektory, tam masz kurwa obrazek, jak to ma być zbudowane kurwa i to zbuduj, bo kurwa już kurwic dostaję.
Jaki kurwa 15 na 15, stary?
Jak to jest 5 na 5? Hopie!
5 na 5 to jest.
Kurwa, ja patrzyłem na filmiku, kurwa, gościu pierdolił 15 na 15, że musi być.
To może licząc z tymi odległościami.
Chłop dalej to buduje!
Nie, rozpierdala teraz to.
15 na 15. Zobacz co na obrazek. Obrazek był na 5. Elo.
Po pierwsze, ja potrzebuję Compacting Drawer, którego postawię sobie najlepiej tutaj przy bazie. Tutaj. Po drugie potrzebuję takie coś jak... Masz ten pseudomonitorek, Maciek? Ten Personal Shrinking Device?
Nie wiem, czy w skrzynce go nie ma.
Nie ma go w skrzynce.
No to poczekaj, kurwa. To
I daj mi to od razu te tablety całe. Te wiesz, te no. O kurwa, jakie to wielkie. Ale powiedz mi, Gro, jakie to jest duże? Starczy miejsca? Powinno starczyć. To jest środek, dobra. A nie mam bloczku, fajnie, fajny ja.
pierdalaj.
Dzięki, wiesz?
Nie do ciebie, do tego chuja, kurwa, mi stękającego na tuchem.
<laughs>
Bo ty kutasiarzu, kurwa, z łukiem.
Dobra, przy okazji wykonam sobie questa już za pamięci. Tak, buty mamy to i to teraz tak.
Takie coś i takie coś. Czyli mamy pełny set Yeti. Mamy questa wykonanego, cudownie. Czyli mamy dwa, trzy challenge już mamy wykonane z tego chaptera. Co my tu mamy? Banner pattern, aha. Czyli banner patterny zdobywa się chyba ze skrzynek, mi się wydaje, nie? Teraz tak, potrzebuję w każdą stronę od środka. Raz, dwa, trzy, cztery i tu będzie nasz compacting drawer.
Co wy robicie? Wy robicie tą maszynkę do zabijania mobów?
Nie. To jest maszynka do craftowania.
Co to jest? O.
Nie wiem, czy nie zrobiłem za małe, ale na nasze potrzeby to ujdzie. Wiem, że gościu jeden robił to w compacting drawerze, nie? Jest! Działa! Maciek.
Nie ma mnie.
<clears throat>
Chodź tu, kurwa, lepiej z kilofem.
Chyba drugie. No lecę. Mam teraz wszystko rozpierdalać.
I niszcz to do końca. Ale tą całą platformę zniszcz, a nie kuźwa.
Nie wiem.
Robi się! No to want, word edit. <laughs>
Jakiego grzyba World Edit, jak my mamy? Już myślałem, że bazę rozjebałem. Jakby tak rozjebał bazę, to by się chyba wściekł. Aby się ten Maciek pozbierał chociaż.
Kuźwa, ty sobie latasz, możesz zbierać, kuźwa.
Bra.
Przypominam ci, że oddałem ci mojego jetpacka.
No i którego masz w skrzynce tam? W sensie skrzynce, w systemie. Pisz.
No, pewnie rozładowany.
Nie.
No, w miarę może być.
Ujdzie w praniu. O, brzdęk. O, synek, jebnij. Nie jebnie, ale chuj, leniwy. Bo te z TNT lubią wybuchać. No, co ja nie potrzebuję? Nie potrzebuję tej zbroi Yetiego. Te alfa coś tam też nie potrzebuję. Zrobiłbym celowo drugi personal shrinking device, żeby można było się dostać do tego środka, nie? A ja Ender, ile my mamy tego? O, tu coś mamy, dobra, to wystarczy, że weźmiemy perły.
Gdzie masz ten pierdolnik, ten mały?
No ja mam przy sobie...
Mi się rozchodzi, kuźwa, o ten... O, tą skrzynkę, kurwa, to będzie chciał robić ten.
Jaką skrzynkę?
Ten kurwa bloczek, co ja przed chwilą kratowałem niedawno.
No to masz to. Brakło blazów. Fuck. Dobra, muszę przerobić to.
O! Tępy golem. Zbyszek. Nie, ziutek.
Rzutek.
A ci wyjebał, ty w netherite'owej zbroi poszedłeś siedzieć.
No.
Do grobu.
Prawie co.
To zabici ziutka.
<laughs> O kurwa, idzie. Tępy golem. <laughs>
A mi wyjebał, nie? Zostaw mi.
Zostaw ziutka w spokoju.
Ja cię nie podpuszczam, ale nie zabijesz ziutka.
To będzie banan, to będzie szybka akcja.
<laughs> Aha.
A! Nie mogę, bo to jest item mój.
<laughs> Bum.
Dobra.
Peter latający.
<laughs>
Ziutek bije mnie.
Ziutek bije. O, ziutek ginie.
Ziutek już pęka.
No to kurwa ziutka w spokoju, no ja pierdolę, co on ci przeszkadza?
Dobrze, spokojnie, panie. Nie stresuj się tak, mogę go uleczyć przecież. Żelazem. Już, naprawiłem ci go. Widzisz?
A ziutek z... Kurwa. To poniałem, że tutaj co.
Troszkę się podbuzowałem, Maciek, nie? O, to się przerabia więcej tego. Ej, panie!
No, zaczyna się wojna.
Po mnie bije cały czas. Ja cię raz klepnąłem. Chuj ci w dupę.
<laughs>
Oj, chyba Maciek się obraził na mnie. O, wyszedł. Obraził się kolega. Przejdzie mu.
Przejdzie mu.
Personal Shrinking Device. Prawie 18. A, za chwilę kończy pracę, czyli
Kto kończy pracę? Maciek?
Maciek i będzie się zbierał do innej pracy.
Co on w pracy grał?
Tak.
To co on ma za pracę?
On w ochronie robi. Tak, mówiłem, że to zadziała, zadziałało, nie? Pięknie, ładnie. No. Ja bym ponty pokasować. Halo, halo.
No i do następnego, chuj ci w dupę za to, że mnie biłeś.
<laughs>
<laughs> Dobra, to ja w takim razie kończę odcinek. Jestem więziony przez każdego mentalnie. Dobra, anyway. Cześć, cześć.